Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje i dzisiaj będziemy kontynuować przygodę z naszym rysowaniem i animowaniem. Jest trochę gorąco, więc czasami warto zaszyć się po prostu w trochę ciemniejszym albo mniej nasłonecznionym pomieszczeniu, może z odpowiednią klimą. W takie dni to najlepiej zabrać się na przykład na zakolorowanie. Tutaj mam już dzisiaj przygotowany odpowiedni sprzęt, czyli właśnie rysik od mojego tabletu graficznego i za chwileczkę możemy zabrać się za kolorowanie naszego bohatera. Więc do dzieła. Dzisiaj oczywiście przypominam, że testujemy Adobe Animate. I jeśli chodzi o kolorowanie, to za chwileczkę zobaczycie oczywiście Calumona, którego będę kolorowała i opowiem Wam generalnie o używaniu kolorów. Oczywiście pierwsza część naszego filmu to jest dość łatwa sprawa, bo jak ile było klatek kiedyś narysowanych, to oczywiście każdą tą klatkę trzeba pokolorować. Byłoby to nieco trudniejsze, jeśli mielibyśmy jakieś różne niestandardowe kolory, gdyby nie narzędzie oczywiście pipeta, która podobnie jak w innych programach do rysowania umożliwia nam oczywiście pobranie sobie odpowiedniej próbki koloru. Jeśli mowa oczywiście o kolorowaniu, to też warto zwrócić uwagę, że w programie oprócz tego, że mamy kolory do wyboru, paletę barw, możemy również używać gradientów, to jednak jest tam też taka opcja pozwalająca na wybór intensywności danej barwy, tak konkretnie pokrycia danej barwy. Jeśli na przykład wybiorę sobie kolor na osiemdziesiąt procent widoczności, to będę miała taką możliwość, że mój stworek, no z jednej strony ten kolor będzie trochę mniej rażący, ale także ona będzie, ten kolor będzie taki lekko właśnie przezroczysty. Ta przezroczystość pozwoli mi na to, że jak na przykład nałożyłabym na osobnej warstwie tło postaci i to tło byłoby na przykład całe niebieskie, no to użycie tego właśnie osiemdziesiąt procent barw nałożenia koloru sprawi to, że nawet kolory pokolorowanej przez nas postaci będą prezentowały się dzięki temu przenikaniu barw troszeczkę inaczej. I tutaj przypomina mi się takie doświadczenie troszeczkę jak w klasycznych studiach animacji, gdzie obok stołu montażowego oczywiście były lampy, które oświetlały kadr. I jeśli lampę dało się jakiś odpowiedni filtr koloru niebieskiego czy innego, to światło wtedy oczywiście padające na stół montażowy zmieniało troszeczkę kolor rysunku. Tutaj zastosowanie tego koloru właśnie takiego trochę prawie przezroczystego, ale jednak jakiejś tam barwy na pierwszej warstwie, czyli Czyli postać animowana i tło znajdą się właśnie dokładnie pod tą barwą, daje podobny efekt. Jednak oczywiście barwy to nie jedna strona medalu. Na tej prezentacji tutaj w tej chwili właśnie widzicie, że próbuję zrobić cienie dla naszego stworka. I jaki jest sposób na tworzenie cieni? Teoretycznie mogłabym, jak tutaj próbuję, nie, nie zmieniać warstw, tylko na tej pierwszej klatce robić cień. Jednak jest to mało oczywiście efektowne. Tutaj przekonacie się dlaczego. O właśnie, znudził mi się ten cień i nagle znika mi oczywiście kolor naszego ucha. Dlatego bardziej poprawne jest wykonanie jednak osobnej warstwy dla cieni i na tej osobnej warstwie zaznaczać kolorami cień naszego bohatera. Tutaj właśnie robię taki eksperyment, że mam naszego bohatera i próbowałam dokładnie tworzyć cienie dla naszej postaci. Kiedy jednak dochodziłam do wniosku, że ten cień nie za bardzo mi wyszedł, to oczywiście skasowałam i rysowałam jeszcze raz. Do rysowania cieni również przydaje się oczywiście Onion Skin, ponieważ będzie nam podpowiadał, jaki kształt mniej więcej miał cień ze wcześniejszej klatki. I oczywiście możemy potem ten cień narysować podobny. Oczywiście również w ten sposób możemy sobie pomagać. Pomysł jednak z Onion Skinem jest taki, że nie zawsze wychodzi nam ten efekt z cieniami zamierzony, więc jest jeszcze jeden sposób, którego tutaj spróbuję Wam zademonstrować. Mianowicie oczywiście w pierwszej klatce znów rysowałam cień, bo na podglądzie wcześniejsza wersja nie była dla mnie za fajniejsza. Tylko że tutaj po narysowaniu tego cienia postanowiłam go idealnie skopiować na kolejną klatkę i lekko modyfikować. I ten krok wykonywałam też w następnych rysunkach. Koniec końców jednak ten, te cienie błękitne na naszym tutaj ciele stworka nie weszły oczywiście do ostatecznej wersji animacji. Doszłam do wniosku, że jednak no one mnie nie za bardzo satysfakcjonują, pędzel był trochę za duży wybrany. No i to i fakt, że używając tego sposobu musiałam cały czas poprawiać sobie oczywiście gumką miejsca, gdzie moim zdaniem nie powinno być tego cienia. Jednak sposób, który Wam tutaj prezentuję, jest dość poprawny, ponieważ jeśli zobaczycie sobie nad proces tworzenia animacji, na przykład w studiu Walta Disneya, w przypadku filmu Księżniczka i Żaba, to najpierw właśnie było rysowane postacie, potem były dopiero kolorowane, ale efekty świetlne, w tym cienie, były dodawane dopiero później, jakby w kolejnym kroku tworzenia filmu.
Więc tutaj na naszej wirtualnej klatce też mamy ten proces tak naprawdę powtarzany. Najpierw była rysowana postać jakby tą, którą widzimy, a następnie potem były na osobnej właśnie teoretycznie klatce animacyjnej, czy tam właśnie folii animacyjnej, czyli na właśnie na celuloidzie, było właśnie dorysowywane na tym moim wirtualnym celuloidzie, oczywiście są dorysowywane cienie dla naszego bohatera. To nie jest przypadek, że właśnie stare animacje mają, nie zawsze są właśnie cieniowane, ponieważ cienie to jest generalnie, to ładnie wygląda, to jest super rozwiązanie, ale no niestety jest dość ono problematyczne. Ja tutaj nawet w tej mojej prostej animacji tylko przez chwilę w wersji ostatecznej, którą już możecie oglądać na moim kanale, wiecie, że bohater cienie ma tylko na samym początku. I wtedy tak naprawdę doszłam do wniosku, że zamiast zrobić takich cieni tutaj taką większą plamą, zmniejszyłam wtedy pędzelek, pamiętam, że dałam inny kolor i dopiero wtedy tylko leciutko zaznaczałam cienie, które po prostu takie, w zasadzie taki właściwie to nawet nie był cień, tylko zaznaczenie światła, które pada na bohatera, czyli wręcz na odwrót. Tutaj cień byłby właśnie tam tym miejscem, gdzie nie jest ono oświetlone, natomiast w ostatecznej wersji, tak dla zabawy, dałam sobie miejsca, które były jakby właśnie te jaśniejsze miejsca, zaznaczyłam kolejnym kolorem. Też właśnie posługując się os- osobną warstwą, tak jak w przypadku tutaj tych moich eksperymentów z cieniowaniem. Kolejnym krokiem jest oczywiście w wykonaniu naszej tutaj animacji dodanie tła, które przypominam, że dodajemy na osobnej warstwie. To będą krajobrazy warszawskiego centrum. Przyznam się, że te tło nie zostało wykonane obecnie. To jest tło, które używałam już w moich animacjach wcześniejszych. Doszłam do wniosku, że będę używać pewnych efektów barwnych. Czyli nie tylko daję taki efekt, że robię taką właśnie wspomnianą przeze mnie na początku już tego filmu, a w tym momencie też na moim tutaj podglądzie z Adobe Animate'a widać to, że nie tylko mogę dawać gradient, ale za tym gradientem to powiem szczerze, tak średnio przepadam. Jednak moim zdaniem o wiele lepszym rozwiązaniem jest właśnie nie dodawanie gradientów, ale stricte lepiej już używać jednolitych teł, czyli tych tak jakby efektów świetlnych, jakie potem będą mogły być animowane. Bo jeśli na przykład przez pewien czas damy postać na takim lekko przezroczystym, żółtym tle, potem ta postać nagle jest na lekko bardziej nie, pomarańczowym tle. I jeśli te tła lekko będą się zmieniać w trakcie trwania filmu, no to otrzymamy efekt na przykład światła słonecznego.
To jest taki sposób bardzo pod, podpatrzony w zasadzie właśnie od takiej klasycznej, odręcznej animacji, gdzie właśnie filtr jakiegoś koloru pomagał nam też za, w łagodzeniu na przykład ciemnych obrysów postaci, co w moim przypadku jest dość ważne, bo ja tradycyjnie używam ciemnego koloru do rysowania, więc jeśli będę miała taki efekt świetlny na pierwszej warstwie, to ten efekt również będzie się nakładał lekko na te ciemne linie, co w efekcie da nam taki bardziej złagodzony rysunek. Jak Wam wspomniałam właśnie na moim filmiku w wersji ostatecznej są tam takie, będą takie miejsca jak krajobrazy Warszawy. I tutaj tylko w tym filmie, tak dla zajawki, Wam tylko zaznaczę, że po co ja wrzuciłam wtedy do ostatecznej wersji tej animacji warszawskie krajobrazy dość szczegółowe, ponieważ jest też takie narzędzie, które nazywa się wirtualna kamera. Oczywiście jest to kamera, która owszem, zaznaczenie jej na pierwszej, ona będzie zawsze widoczna na pierwszej warstwie, jeśli zaznaczycie ikonkę kamery. Dzięki kamerze będziecie widzieć po pierwsze to, co dokładnie sobie zaplanowaliście, żeby znalazło się na stole montażowym, ale również kamera ma opcję, jak to kamera do poklatkowa, podobnie jak Onion Skin dla szkicowania postaci, żeby łatwiej było zaplanować ruch, to używając podglądu właśnie jako taka kamera będzie łatwiej Wam zaplanować na przykład właśnie ruch kamery. W moich starszych animacjach ten ruch kamery właśnie nie zawsze był taki odpo- odpowiedni, właśnie jeśli, jeśli chodzi oczywiście o używanie nawet flesza, ponieważ ja sama musiałam sobie wymyślić ten ruch kamery, co tutaj oczywiście też ma miejsce, ale żeby móc otrzymać efekt właśnie, że postać na przykład się przemieszcza na tle, które również się przesuwa, to musiałam na przykład skopiować z jednej klatki właśnie tło, lekko przesunąć całe tło i w ten sposób się bawić. Teraz dzięki kamerze nie muszę kopiować cały czas tła, ponieważ mając włączoną kamerę na pierwszej klatce, zaznaczając tak naprawdę czas trwania jednej klatki jako ujęcia, to w kolejnej klatce zaznaczonej na kamerze i tam właśnie kiedy zmieniam ujęcie, to tak naprawdę program sam mi po prostu, używając zaledwie tego jednego tła, tworzy kilka wersji tego, co ja kiedyś musiałam sobie manualnie kopiować klatki. Oczywiście oprócz możliwości przesuwania teł w, tym, w tej kamerze, Jest też możliwość pochylania obrazu, ale więcej szczegółów o tym narzędziu dowiecie się w kolejnym filmie. W tym filmiku zatem wspominałam o tym, że możemy używać różnej intensywności barw. Możemy oczywiście wybierać sobie barwy z palety, zapisywać oczywiście ulubione nasze kolory, czego ja tutaj tak nie za szybko robiłam. Oczywiście możemy również używać gradientu. Są też efekty świetlne, bo wybierając oczywiście, potem zaznaczając kolorem, to w, w, po, po lewej stronie w opcjach kolorów jest jeszcze efekt. I ten efekt jest dość istotny, ponieważ to są efekty, które też również przyczyniają się do właśnie, możemy mieć na przykład efekt światła, tak jakby właśnie był rozbłysk w danej barwy, w danej barwie na całym stole montażowym. Więc to wszystko, zarówno jak i efekty, jak i właśnie możliwość bawienia się intensywnością barw sprawia, że pomimo, że jest to animacja dwa D, to jednak możemy nadać jej, jej jakiś swój taki charakterystyczny sposób na, na postrzeganie pewnych barw, bo na przykład możemy pewne kolory prawie stosować jako bardzo wyblakłe, inne na przykład dawać całkowitą intensywność. W nowym Animate oczywiście jest ta opcja, że mamy te efekty barwne, które troszeczkę wyręczają nas to, co zrobiłam właśnie w trakcie tego filmu, że sobie też robiłam te klatki i filtry, tak je nazwijmy. Ale kiedy nie macie tych opcji efektów świetlnych, to sami możecie również je stworzyć. Ja gorąco zachęcam do tego, żeby używać jednak takich właśnie klatek ze zmieniającym się kolorem w trakcie, ponieważ to daje taki właśnie fajny efekt ruchu światła w naszej animacji. Ale żeby ten efekt bardziej spotęgować, to oczywiście również potrzebujemy robić cienie dla naszego bohatera, co mam nadzieję, że pokazałam na tym filmie, bywa no niestety troszeczkę pracochłonne. I to tyle w tym odcinku z cyklu Justa Animuje. W kolejnym będziemy zabierać się za kolejne opcje naszego tutaj programu. Pokażę Wam wtedy Wam tą wirtualną kamerę, bo to jest fajna opcja, która nie była dostępna w starym Flashu. A czyli była kamera. Była kamera, ale ona była bardzo schowana. I ja wtedy miałam problem z używaniem kamery. W tym Flashu jest też taka opcja, że istnieje możliwość wyłączania czasowego z widoku w ogóle w programie, na przykład warstw, których nie używamy. Jak ja mam na przykład więcej warstw w programie niż trzy, to już mi się strasznie czasami myli, czy właśnie zaznaczyłam myszką czy, klawi- czy klawiszem odpowiednią warstwę.
Więc dla mnie takie udogodnienia są w sam raz. Podoba mi się to właśnie w tym programie to, że najważniejsze opcje są po prostu na wierzchu. Jest na wierzchu przenikanie się obrazów. Wcale nie trzeba tego szukać tam gdzieś tam w opcjach ukrytych, jak było to w dawniejszych wersjach. Jest właśnie na wierzchu ta wirtualna kamera. Warto zaznaczyć, że program ma kilka trybów wyświetlania okien. Jest tryb prosty, jest tryb animatora, jest właśnie takie, tak, takie, takie różne tryby. Ja mam teoretycznie uruchomiony tryb prosty, ponieważ mam wtedy oś czasu na dole, co mi bardziej służy. Wiem, że dużo twórców miewa oś czasu na samym, na samej górze ekranu. Ja wolę, jak jest ona na dole. I dlatego tak mam, akurat tak mam ułożony interfejs, ale jest też bardzo fajny tryb, wygodny tryb animatora w tym programie, też do tego zachęcam, ale myślę, że na takim trybie prostym jest to fajny też motyw do tego, żeby Wam zaprezentować działanie tej aplikacji. I to tyle już naprawdę w tym odcinku z cyklu Justa animuje, bo się trochę rozgadałam. I oczywiście zachęcam Was do dania suba, do dzwoneczek, zaznaczamy dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z nowymi filmami. Zachęcam Was do przeglądania strony tutaj patronu trzeciej serii Justa animuje, czyli do strony Motion Kiosk, Motion Kiosk, ja to te-, też tak mówię. Podgląd fanpage'a tego podcastu macie oczywiście pokazywany tutaj tak, tak samo w moim filmie. Zachęcam gorąco, bo tam są bardzo fajne wywiady z twórcami, którzy zajmują się animacją. I to tyle. I widzimy się w kolejnym Justa animuje. To pa!